Z wielką radością witam Cię na kanale Cuda Ojca Pio, w świętej przestrzeni, gdzie każda modlitwa staje się bezpośrednim połączeniem z boskością. Dziś przedstawiamy duchowe narzędzie o niezwykłej mocy, potężną modlitwę do Ojca Pio, która działa natychmiast i niezawodnie. Czy kiedykolwiek odczułeś w swoim sercu to gorące pragnienie przemiany, potrzebę cudu dla siebie lub swoich bliskich? W chwilach bólu i trudności naturalne jest szukanie schronienia i pocieszenia, które tylko wiara może przynieść. Na naszym kanale przekazujemy tę nadzieję poprzez święte słowa wznoszone do nieba w imię Ojca Pio, znanego ze swoich cudów i potężnego wstawiennictwa przed Bogiem. Ta modlitwa została stworzona specjalnie, aby pomóc Ci w chwilach pilnej potrzeby, wołając o pomoc Ojca Pio. Odmawiaj ją z pełnym przekonaniem, że każde słowo rozbrzmiewa mocą wiary i absolutnym zaufaniem w boskie wstawiennictwo. Zanim rozpoczniemy tę duchową podróż, zapraszam Cię do wsparcia naszego kanału. Polub ten film, zasubskrybuj nas, aby nie przegapić żadnej z naszych potężnych modlitw i aktywuj dzwonek powiadomień, aby zawsze być pierwszym, który doświadczy mocy wiary. Nie zapomnij także napisać w komentarzach: Drogi Ojcze Pio, przyjdź mi z pomocą, jako symbol Twojej gotowości na przyjęcie błogosławieństw, które za chwilę wywołamy. Podziel się tą modlitwą z wszystkimi, którzy, tak jak Ty, potrzebują natychmiastowego cudu. Dodatkowo, zachęcamy do pozostawienia swoich intencji modlitewnych w komentarzach. Wspólnie, jako wspólnota, wzniesiemy nasze głosy ku niebu. Teraz, z sercem pełnym wiary i duszą otwartą na boską łaskę, rozpocznijmy tę potężną modlitwę do Ojca Pio. Przygotuj się na świadectwo, jak niemożliwe staje się rzeczywistością. Oczczony święty Ojcze Pio z Pietrelciny, który nosiłeś na swoim ciele stygmaty naszego Pana Jezusa Chrystusa i doświadczyłeś w swoim ciele cierpień Jego męki, zwracamy się do Ciebie w tej chwili pilnej potrzeby. Prosimy Cię o wstawiennictwo przed tronem niebios. Wysłuchaj naszej pokornej prośby, drogi Ojcze Pio, i przedstaw ją Najświętszemu Sercu Jezusa i Najświętszej Maryi Pannie, naszym adwokatom i orędownikom przed Bogiem Ojcem. Ojcze Pio, przewodniku zagubionych i nadziejo udręczonych, w swojej dobroci i miłosierdziu błagamy Cię, abyś wstawił się za nami w tej sytuacji, która nas tak bardzo niepokoi. Przez Twoje wstawiennictwo niech nasze modlitwy zostaną wysłuchane, a my doświadczymy działania Bożej ręki w naszym życiu. Miłosierny Ojcze, pomóż nam odnaleźć pokój wśród prób i pociesz nasze udręczone serca. Przypomnij sobie, o Ojcze Pio, słowa naszego Pana. Proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Z tą obietnicą w sercu wołamy o Twoją pomoc, abyśmy mogli otrzymać łaskę, której tak bardzo potrzebujemy. Przez Twoje rany, O Jezu, uzdrów nas. Przez Twój krzyż odkupiłeś nas. Ojcze Pio, wstawiaj się za nami i przynieś nasze prośby przed oblicze Boga. Zwracamy się także do Najświętszej Maryi Panny, ucieczki grzeszników i Matki Miłosierdzia. O Maryjo, otul nas swoim świętym płaszczem i przekaż nasze prośby sercu swojego Syna Jezusa, abyśmy mogli być godni niebiańskich błogosławieństw. Droga Matko, w Twoje ręce powierzamy nasze losy. Prowadź nas z czułością do Chrystusa, Zbawiciela. O święty Ojcze Pio z Pietrelciny, który żyłeś w głębokiej jedności z Bogiem, naucz nas ufać w pełni boskiej opatrzności. Niech ta modlitwa, zainspirowana Twoją wiarą i miłością do Chrystusa, będzie żywym świadectwem naszej ufności i pragnienia świętości. Najświętsze Serce Jezusa, ufam Tobie. Niepokalane Serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Święty Ojcze Pio, patronie cudów, módl się za nami.